Poczujesz, zobaczysz, jeśli tylko potrafisz przebudzić się. Yeah. Oh, oh. I feel it bang, bang, bang. I feel it bang, bang, yeah.
Nie miałem chyba jeszcze do tej pory nigdy okazji wystąpić w Chrzanowie i choć moja babiczka nie pochodzi z Chrzanowa, a mam niedaleko, to wstyd mi przyznać, ale gram tutaj pierwszy raz. Nie ściemniamy, nie mamy wyuczonych ruchów scenicznych ani niczego, tylko wszystko to się dzieje naprawdę, to co się dzieje na scenie. I tam nie ma zbyt wiele kreacji. I ci, którzy to lubią, przychodzą na nasze koncerty, niezależnie od tego, czy ten projekt ma wydaną płytę, czy nie. Nie opisuję rzeczywistości politycznej, nie opisuję rzeczy, które za lat kilka będą miały wymiar zupełnie inny, bo się zdeaktualizują. Ja mówię o rzeczach takich jak uczucia, jak doznania, jak stany, które wszyscy przeżywamy. Właśnie o tej tożsamości tych uczuć i doznań trochę jest. Trochę o miłości, trochę o tym, jak to w życiu bywa, że czasami się od kogoś oddalamy i że nie powinniśmy się jakoś strasznie załamywać tym, że nam się tak w życiu przebiegunowują czasami znajomości, bo to jest naturalna kolej rzeczy. No takie tam tematy różne <laughs> poruszam. Nie wypada mi cokolwiek mówić o sobie w kontekście pozytywnym. Ja raczej nawet w tekstach mówię, że ja nie mam specjalnie za wiele szlachetnych zasług, ale też staram się nie mieć zbyt wielu poważnych win. <laughs> I ten bilans utrzymywać na poziomie przyzwoitości. No. Mam właśnie możliwość grania koncertów po całej Polsce. Nie jeżdżę tylko do dużych miast, do dużych klubów i raz, że też trochę się boję takich wielkich sal teraz, bo kiedyś z zespołem Indios Bravos zdarzało nam się wyprzedawać stodołę i tego typu duże sale. Ja swój projekt Gutek dopiero tak naprawdę koncertowo od niecałych 2 lat wdrażam w życie i mierzymy zamiary na możliwości, nie startujemy po wielkich, wielkich halach, ale pokazujemy się na festiwalach, gramy klubowe koncerty, które zazwyczaj są Tak, że tak powiem, fajnie obłożone <laughs> i jest to zawsze coś takiego dla kogoś konkretnie. Idąc za dewizą, że wszystkim nie dogodzę, <laughs> musiałem się zdecydować na dogodzenie i tak jak najszerszemu spektrum odbiorców, czyli sięgnąć odrobinę do tego, czego ludzie oczekują, moich jakichś tam starszych piosenek, chociażby z Indios Bravos, gdzie delikatnie, ale coś będę tam też przemycał z repertuaru Indiosów. Większość z piosenek to jest materiał autorski, który będzie na debiutanckiej płycie projektu Gutek, plus kilka rzeczy takich, które ja robiłem gdzieś tam poza projektem Indios Bravos, które w tym projekcie również znalazły miejsce.
My nightmare, oh God, only you alone can quench this thirst. Yeah, yeah, yeah. My nightmare, oh God, oh, the pain is getting worse. I heard my love.
Fajny koncert, bo tak stylistycznie oscylujący wokół rocka, reggae i takich, bo ja wiem, bujających, swingujących rytmów, kojarzących się z czarną muzyką, tak ogólnikowo.
Nawet kiedy tonę, kiedy jest już całkiem źle, na obronę nie mam nic, za bardzo chciałbym mieć.
Ja sobie przeżywam po swojemu muzykę i robię to nie tylko dla siebie, robię to też dla ludzi, którzy przychodzą na ten koncert i o nic więcej nie chodzi. Tutaj połowa projektu Gutek w osobie
Janka i
i Piotrka. Szanowni Państwo, telewidzowie i widzowie Chrzanowskiej TVL, bardzo Was pozdrawiamy, cieszymy się, że oglądacie ten wspaniały program. Wbijajcie na nasze koncerty, jak będziecie w okolicy widzieli plakaty.
Zapraszamy.
One day, stepping on the road that is only one way. One day, we are all gonna walk the same road. One day, one day, stepping on the road that is only one way. One day, we are all gonna walk the same road.